Let's go.
Siemano widzowie, dzisiaj sobie pogramy ostatni bastion w wocie. Troszeczkę otworzymy skrzyneczek nowych. Wiem, wiem, każdy mówi, żeby nie otwierać. A mam ich tylko trzydzieści pięć. Nie jest to za dużo, nawet nie starczy pewnie na gwarantowany czołg. Liczę na jeden, przynajmniej, że nam poleci. Zobaczymy, jak to będzie. Są niektóre fajne nowe czołgi, jak na przykład polski pancernik, fajnie byłoby go trafić. Yy, nawet jeszcze animacji nie widziałem tych otwierania paczek, także sobie spokojnie otworzymy te trzydzieści pięć sztuk i przejdziemy sobie do jednej bitewki, zobaczymy, jak nam pójdzie w ogóle. Zacznijmy otwieranie, mamy pierwszą. Może się nie opłaca otwierać, ale efektownie chociaż wygląda. No tutaj beznadziejnie niestety. Jedziemy dalej, widzowie. Animacja bardzo ładna. Nad tym się postarali. <laughs> Ale widzę, że tutaj no, drop będzie raczej kiepski z tego. No chyba jak jest to niebieskie tło, tutaj raczej nic ciekawego nie będzie. Liczymy, widzowie, na jeden czołg. Byłoby miło. Ale no póki co nie jest za ciekawe. Chociaż sto tysięcy to zawsze spoko. W kolejnej coś mamy? Chyba nie. No pięćdziesiąt tysięcy, trzy dni konta premium, to jest fajne. W kolejnej... O, chyba coś tutaj trafiliśmy. Fioletowa poświata. Zaraz zobaczymy. O, mamy lepszą skrzyneczkę. Alfa, fajnie. Je otworzymy sobie oczywiście na koniec. Zobaczymy, ile w ogóle ich poleci. No tutaj raczej nic. No, nic, niestety. W kolejnej coś mamy? Chyba kolejna skrzyneczka tamta, widzowie, także fajnie. Albo coś innego, nie wiem, zaraz zobaczymy. I tutaj mamy kolejną alfę, fajnie. Miejmy nadzieję, że coś poleci. Jeden czołg, liczymy na jeden czołg, widzowie. O, kolejne coś. Zobaczymy, czy to fioletowy, czy to oznacza tylko skrzynki, czy może coś innego. Nie, skrzynki. Ale tu jest proto, ta najlepsza. Także fajnie. No tutaj pustoń, chociaż nie, też jest fioletowo. No wam powiem, taki drop tych dodatkowych skrzynek spoko, tylko żeby to też czołgi dawało, a nie same te. Bo to nam niewiele daje, te, te nowe, lepsze skrzynki. Tutaj nic nie mamy, pusta niestety. Znaczy no pusta, no jakieś rezerwy, trochę kredytów, trochę tego, także nie jest tak źle, ale no mogłoby być fajniej, wiadomo. Teraz coś tam, no tutaj chyba najgorzej na razie. Jedziemy dalej. Ja coś czuję, widzowie, że nawet chyba jednego czołgu z tych podstawowych nie trafimy, a tak jak mówię, liczyłem na tego pancernika. Fajnie byłoby go sobie trafić. W tej skrzyneczce coś fioletowego jest, zaraz zobaczymy, co to będzie. Animacje są naprawdę ładne, to muszę wam powiedzieć, że to mi się podoba. A tu mamy kolejną alfę, także jedziemy kolejne. Niestety czołgu jeszcze żadnego nie trafiliśmy. Mało też kredytów niestety, tam trochę tysięcy, ale to wiecie, to nie jest nigdy za dużo.
Też mi się nie podobają, że to są takie stopniowe te skrzynki. No ale tak jak wam już mówiłem, rzadko do tej gry wpłacam. Także raz na jakiś czas można. A że jestem graczem byłym FIFA, to uwierzcie mi, w FIFA jest jeszcze gorzej, jeszcze bardziej pay to win, także tutaj w wocie jeszcze raz tak dla mnie oczywiście nie jest najgorzej. Chociaż no wiadomo, fajnie jakby nie było wszystko za pieniądze, więc lepiej jakby rozwijali grę. No ale co zrobić, w każdej grze próbuję jak najbardziej ją spieniężyć, także chyba nie ma co z tego powodu aż tak płakać. No jak do tej pory widzowie z tych skrzyneczek no jest bardzo słabo. Jest coś fioletowego, zobaczymy. Pewnie kolejna alfa. Tak jest widzowie. A nie, proto, przepraszam, ta lepsza, to chociaż tyle fajnie. Tutaj nic nie mamy. No chyba nie będzie tego czołgu, szkoda. No ten jeden czołg liczyłem widzowie, że w tych trzydziestu pięciu będzie. A tu takie. Czy teraz coś będzie? Nie, niestety, nie mamy czołgu. Zostało nam jeszcze piętnaście. Także szansa nadal niby jest, ale no niestety coraz mniejsza widzowie, coraz mniejsza. Fajnie, że są, a nie, to są do P D bojowego. No jakby to były na pieniądze częściej wypadały te rezerwy, to fajnie by było. Bo one są najlepsze moim zdaniem, o właśnie te. No, wam powiem widzowie, no liczyłem na ten czołg, na tego pancernika. Tak naprawdę tylko na nim mi zależało z tych paczek, bo wiedziałem, że tych wyżej to nie trafię. Tutaj niestety kolejna to nie jest czołg, to jest alfa. Pancernik byłby naprawdę fajny do trafienia. Tutaj znowu coś jest, ale czy to będzie czołg? Nie wiem, jak tu musi się pokazać nawet, żeby to był czołg, także to wam widzowie nie powiem. No to na pewno nie jest czołg, to jest alfa. Tutaj coś mamy, nic niestety niebieskie, więc raczej czołgu tutaj nie ma. Chciałem tą animację w ogóle wam powiem widzowie zobaczyć, jak wygląda trafienie czołgu. Tak jak mówię, nie patrzyłem jeszcze u nikogo, w ogóle mało osób otwiera, także wy też możecie dać znać w komentarzach, czy otwieraliście coś, czy jednak też jesteście przeciwni. Tak jak mówię, ja też jestem przeciwny, ale takie trzydzieści pięć to aż tak dużo to to nie jest, także można sobie raz na jakiś czas pozwolić. No ale niestety czołgu tutaj nie mamy. Jeszcze nam zostało ich siedem. Niestety szansa na pancernika już jest malutka, ale coś tutaj mamy, zaraz zobaczymy. No ja chciałbym czołg, ale to chyba nie jest czołg. Powiem wam widzowie, no nie, to jest kolejna ta alfa. Szkoda. Tutaj chyba nic nie ma. No niestety, jak sami widzicie, moje szczęście nie jest za wysokie. Zostało pięć ostatnich skrzyneczek. W tej nic nie mamy.
Także słabiutko tutaj też. Czy tutaj coś będzie? Jest fioletowo. A czy to będzie czołg, czy znowu jakaś ta dodatkowa skrzynka? No niestety dodatkowa skrzynka, nie, chociaż nie mamy czołg. No tak, za wcześnie się pocieszyłem. T czterdzieści cztery na sto. Raczej nie jest to grywalny czołg, zobaczmy go sobie. dwieście pięć, no nie widzowie, to nie jest grywalny czołg. Zostało nam tutaj, a mamy same te, nie dostaliśmy żadnej Rauf Prime'a. Tylko te, a no to otwórzmy dalej. No niestety poleciał nam czołg, także już raczej z tych nam nie poleci, nie był to pancernik, tylko totalny, no badziew, no nie oszukujmy się. <laughs> Nawet nie wiem, czy zagram tym czołgiem jedną bitwę, no ale poleciał, niestety. No i ostatnia z tych skrzyneczek, widzowie. Nie ma nic niestety tutaj. No to wam powiem, na trzydzieści pięć było bardzo słabo. Mamy jeszcze siedem alfa. Zobaczmy, czy coś poleci z alfy. Byłoby miło, ale tak jak mówię wam widzowie, wątpię, chociaż mamy coś fioletowego. Czy to będzie czołg? tysiąc pięćset wolnego doświadczenia. No, mamy tą chyba najlepszą skrzyneczkę, tak jest. Animacja bardzo fajna. Runeflout Prime, Runeflout Prime, bardzo fajne, animacja wam powiem widzowie. Styl trzy D, tego nie używam praktycznie wcale, na, chyba na jednym czy na dwóch czołgach mam. Otwórzmy sobie kolejną. Tutaj już chyba nic nie ma. Ale wolne doświadczenie, no to jest beznadziejne te style trzy D, także. Czy tutaj coś mamy? Też nic nie ma. Freak tutaj fajnie jakby wpadał, no jest znowu. No i podręcznik uniwersalny fajny. Tutaj nie mamy nic znowu. O, tutaj to w ogóle tylko tysiąc pięćset wolnego expa, także to w ogóle bardzo słabe. W kolejnej też nic nie mamy. Podręcznik, części, części spoko, wolny exp też spoko, no ten trzy D tak sobie, także. No, tutaj też niestety nic nie mamy. Wolny exp, to jest zawsze fajne, to się przyda, żeby jakiś sobie szybciej czołg zekspić. Tutaj znowu nic nie trafiamy, szkoda. Ale pięć tysięcy free expa to już fajnie. No i została nam widzowie ostatnia skrzyneczka. Zobaczmy sobie animację, na czołg raczej nie liczę, ale zobaczmy. No, nie mamy niestety czołgu, jest niebiesko, także części złoto. No, to powiem wam tak widzowie, na te trzydzieści pięć skrzynek trafiliśmy tylko ten jeden czołg, są tu w ogóle jakieś statystyki są.
siedemset pięćdziesiąt złota, czternaście tysięcy free expo, czterdzieści pięć dni. Konta premium, jeden pojazd, milion tego, trzysta części. No powiem wam, nie, no nie powaliło mnie to totalnie. A z tych normalnych można trafić normalne jeszcze, także to ciekawe, to ciekawe wam powiem, widzowie. No nie ma co. Mam przygotowane dwa czołgi na y, ostatni bastion. Mamy X M A, mamy Turtla. Wydaje mi się, że dwa chyba najlepsze czołgi pod ten tryb. Przejdźmy sobie do niego. Pierwszą chyba sobie zagramy Turtlem. Chcę sobie go potestować. Tutaj coś dyrektywki nie bierzemy, bo to szkoda na to pieniędzy. Anuluj to. I zagrajmy. Widzimy się, widzowie, w bitwie. No i mamy, widzowie, bitewkę. Z tego co wiem, tej mapy się pozmieniały. Już tutaj nie ma na tej tego fajnego tam miejscówki do ochrony. Mamy tutaj w teamie, no wam powiem tak sobie, i chyba jeszcze jednego awka, także no nie wiem, jak to będzie, zaraz zobaczymy. No wziąłem czołg chyba z najlepszym D P M-em pod ten tryb. Także mamy tutaj heala wziąłem, wziąłem szybszy strzelanie jeszcze bardziej. Także wydaje się to być spoko. Fajnie tu powinno to nam wyjść. Zaraz zobaczymy oczywiście, bo wiecie, jak to jest ze mną. Mamy pierwszego. Tutaj kolejny na taran. Pierwsza fala raczej nie powinna być problemem. To raczej te kolejne będą już. Weźmiemy sobie piąteczkę, ten lepszy D P M, żeby szybciej tutaj sobie... Mamy na razie tego Mirium dosyć sporo, także nie ma tutaj aż tak go oszczędzać. Tutaj słaby mój strzał, to przyznaję. Mogłem tutaj lepiej zareagować. Te króliczki to wiadomo, że są prawie na strzał, także no to chyba golda lepiej używać. On jest chyba za darmo też, czy nie? A ma lepszą penetrację. No zobaczymy, na razie tak jak teraz. No niestety tutaj mamy awka. Ten U D S jest na awku, także no może być ciężko przez niego. Tutaj po Mirniu, ale mam full, to tak nic to nie da. Tą drugą jeszcze może, chociaż tu już są ten dwururki, także tu już może być ciężej. Bierzemy piąteczkę, widzowie. Użyłem niechcąco szóstki, tak, tak, wiem, widzę właśnie. Na tym D P M jest piątki, to naprawdę ten czołg strzela jak powalony. No szkoda, jak się to kończy, bo już wtedy trzeba czekać, ale tutaj ładnie. No, Turtle pod ten tryb naprawdę jest bardzo przyjemny. Dzięki temu, jaki on ma D P M, to się nim super gra.
Ale wam powiem, widzowie, że z tą ekipą może być problem, żeby tutaj się przebić. Tu jest sporo mirnium, ja bym to chętnie zebrał. Mam go już stosunkowo mało. A fajnie byłoby go mieć jednak więcej. Bo tutaj kolega mnie trochę zblokował. Tam został tylko czterech przeciwników, ale to tam... Nasi też powinni coś postrzelać, ja już mam pięć koło obrażeń, fajnie. Na takich trybach fajnie jest zrobić sobie dużo uszkodzeń. No niestety tutaj mi mój przeszkadza troszeczkę, weźmiemy znowu tą piąteczkę. Nie trafiliśmy, ale teraz mamy. No ten pięćdziesiąt T P dziwnie, powiem wam widzowie, niestety to chyba kolejny jakiś, nie wiem czy bot, ale... O, U D wrócił do żywych, taki plus widzowie. A tutaj kolejny. No ciężko będzie ją przebić tą, a nie chce mi się już tam... O, dobra, nasi to zrobili. No, zostało tak to jeszcze widzowie trzy fale do pokonania. No niestety tego nie trafiłem, szkoda. Piąteczka. Tutaj już fajnie siadło. Mamy pierwszego wykończonego z tej fali widzowie. Niestety mirnium się troszkę nam pokończyło. No dobra, mało hapeków troszkę mamy. Ale zostało tylko trzech w tej fali już do zniszczenia. Ja pojadę sobie trochę mirnium zebrać, żeby mieć na kolejną falę już uszykowane. No nasi chyba sobie poradzą z tą trójką. A ja zbiorę nam na kolejną falę, żebyśmy mieli chociaż na te trzy razy do użycia ten dopalacz do strzelania. Bo bądź co bądź on się przydaje bardzo. Ale tutaj trzeba już pomóc naszym. Chyba wam powiem, że nawet teraz go użyję, bo tak to będzie, widzę, problem z naszymi koleżkami tutaj. Jeden padł. Ten też jeszcze dostał. Fajnie. Dobra, widzowie. Ogarnęliśmy tą falę, ale wam powiem, no tutaj nasi no troszeczkę zamulają. No trzeba te jeże jak najszybciej teraz. Bo to one tu będą dużym problemem. No niestety. Nasi jakoś nie strzelają niezbyt chętnie. Tutaj niestety zablokowane. Wezmę piątkę, widzowie, żeby go szybko zabić, tego ziomka. Bo tak jak mówię, nasi nie są zbyt chętni do strzelania. Tutaj tego mamy dupą, więc dobrze by było go skończyć, ale uciekł. To strzelamy sobie w tego.
Te jeże, niestety widzowie, chyba mnie dopadnie jeden. No niestety, jeden mnie złapał. Mamy trochę tego Mirnium, użyjemy sobie piątki. Tego skorpiona szybko rozwalimy. Piąteczka znowu widzowie i tego rozwalamy. No i niestety. Padłem. No wydaje mi się, że zrobiłem nieco tutaj obrażenia. Nasz team niestety już nie. No ale mieli też gorsze czołgi, nie będę tutaj oceniać. A jak nam tutaj poszło trzy fale niestety tylko. No ale to zobaczę, no piętnaście tysięcy ja uszkodzeń, a tutaj drugi tylko niecałe sześć tysięcy. No to jest różnica, wam powiem, to jest różnica, ale te sześćset części bardzo przyjemne. Trzy klucze deszyfrujące dostaliśmy. Powiem wam, bardzo spoko. Tutaj na zakończenie jeszcze mamy widzowie pięć skrzyneczek sobie otworzymy. Może się uda trafić tego pancernika. No nie ukrywam, tak naprawdę tylko na nim mi zależy. Fajny polski nowy czołg, lubię mieć wszystkie polskie czołgi. No nie mam ich wszystkich. No ale niestety na ten moment inaczej się go nie da zdobyć. No zobaczymy, to jest tylko pięć skrzynek, więc raczej no niewielka szansa. Farta musielibyśmy mieć ogromnego, coś mamy, zaraz zobaczymy, może to akurat będzie czołg. I czy to jest czołg? Nie, to nie jest czołg, widzowie, to jest alfa. Niestety. Czy w tej skrzynce jest szansa znowu na czołg? Zaraz zobaczymy. Tutaj mamy... No, nie jest to czołg, jest to znowu proto, także ta najsłabsza nam wylosowała się jeszcze raz. Znowu coś mamy, widzowie. Czy to będzie alfa? Y, no alfa albo czołg, co to będzie? No niestety znowu jest to skrzynka alfa. No i ostatnia ta z tych podstawowych. Tutaj już nic niestety nie mamy. pięćdziesiąt tysięcy tylko. Mamy dwie te alfy sobie, zobaczmy co nam poleci z alfy. Z pierwszej niestety nic. Wolny exp to tyle tak naprawdę. I ostatnia. Tutaj coś mamy, widzowie. Czy to będzie czołg? Z tych alf już są fajne też czołgi, wam powiem. Ale jest to tylko alfa. Alfa dała nam alfę, także jeszcze raz otwieramy. I czy z tej coś będzie? Coś znowu mamy. Miejmy nadzieję, że czołg. Bardzo bym chciał czołg. Jednak to jest najfajniejsze. dwadzieścia pięć tysięcy free expa. No i ta najlepsza skrzyneczka niby. Ale dwadzieścia pięć tysięcy free expa już jest fajne, widzowie. No i ta animacja też bardzo ładna. Kontynuujemy. Free exp bardzo fajna ilość. No i ta ostatnia. No to raczej już nie spodziewamy się żadnego wyniku.
No nie ma nic niestety. No Stein już musiałby, jakby poleciało fioletowo, czołg by musiał być. sześć rezerw, spoko, fajna ilość. Mamy załoganta z jednym atrybutem, także tak sobie. siedemset pięćdziesiąt golda i dodatek trzy D, także no nie jest to jakoś wybitnie. Powrót. Nasze statystyki przez to mocno jakoś zmianie nie uległy. Także widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. W kolejnym sobie pogramy jeszcze trochę X M i może jakiś inny czołg. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli. W tym odcinku to by było tyle. Piszcie swoje sugestie, komentarze. Dzięki, trzymajcie się, do następnego.